Życie nie zatrzymuje się, żeby na ciebie czekać. Nie obchodzi go, czy jesteś zmęczony, zagubiony albo przestraszony. Każdego dnia, gdy się wahasz, ktoś inny idzie naprzód. To niewygodna prawda, którą wielu woli ignorować. Nie dlatego, że jej nie rozumieją, lecz dlatego, że przyznanie, iż sam odpowiadasz za swój los, boli. Nic się nie zmieni, dopóki ty się nie zmienisz. Siła nie pojawia się, gdy wszystko układa się dobrze, lecz wtedy, gdy idziesz dalej mimo bólu, mimo że nikt cię nie widzi, mimo że nie masz ochoty. Ile razy czekałeś na idealny moment, żeby zacząć? Ile razy poddałeś się tuż przed tym, jak miały pojawić się efekty? Życie nie nagradza zamiarów, nagradza działanie. Czekanie to niecierpliwość, to strach w przebraniu. Nie znajdziesz tu słodkich słów ani łatwego pocieszenia. Znajdziesz prawdy, które bolą, ale też wyzwalają. Bo dopiero gdy stajesz twarzą w twarz z tym, czego unikasz, odkrywasz, z czego naprawdę jesteś zrobiony. Ta droga nie jest dla wszystkich. Jest dla tych, którzy są gotowi przestać się usprawiedliwiać i zacząć budować charakter. Dla tych, którzy rozumieją, że dyscyplina to nie kara, lecz wolność. Jeśli wciąż szukasz życia bez wysiłku, zatrzymaj się tutaj. Ale jeśli jesteś gotów zmierzyć się z bólem, zwątpieniem i prawdą bez ucieczki, słuchaj dalej. Ten przekaz jest dla ciebie, dla odważnych, którzy są gotowi się zmienić. Lekcja pierwsza. Wstań wcześnie i podbij dzień. Zanim się zacznie, świat nie należy do najsilniejszych, ani do najinteligentniejszych, lecz do tych, którzy wstają wcześniej niż inni i działają, gdy reszta wciąż śni. Kto panuje nad swoimi porankami, ten panuje nad swoim życiem. Większość ludzi otwiera oczy i już jest spóźniona. Biegną, narzekają, improwizują. Ich dzień zaczyna się w chaosie, bez kierunku i tak samo się kończy. Zmęczeniem, lecz bez satysfakcji. Żyją reagując na to, co się dzieje, zamiast decydować, co ma się wydarzyć. To nie brak czasu, to brak kontroli. A to ciągłe poczucie gonienia życia rodzi frustrację, stres i pustkę, której żadna rozrywka nie potrafi wypełnić. Stoik rozumie coś innego, że każdy świt to nowy początek, szansa, by wybrać, kim chce się być, zanim świat zacznie rozpraszać. Marek Aureliusz napisał: kiedy budzisz się rano, pomyśl, jakim przywilejem jest być żywym, oddychać, myśleć, cieszyć się, kochać.
Wczesne wstawanie to nie kwestia godzin, lecz deklaracja panowania nad samym sobą. To zwycięstwo nad pragnieniem wygody i przypomnienie, że twoja wola jest silniejsza niż twoje lenistwo. Kto, twoim zdaniem, zajdzie dalej? Ten, kto czeka na motywację, czy ten, kto działa bez niej? Wyobraź sobie dwóch ludzi o tym samym świcie. Jeden zostaje w łóżku, szukając wymówek, by spać jeszcze 5 minut. Drugi wstaje w ciszy, stawia czoła chłodowi, oddycha głęboko i zaczyna dzień z intencją. Pierwszy zawsze będzie gonił czas, drugi będzie go tworzył. Wczesne wstawanie to coś więcej niż rutyna, to rytuał siły. To jak rozpalenie wewnętrznego ognia, zanim świat zacznie dmuchać swoim wiatrem. Każdy świt, który zdobędziesz, każda godzina wyrwana ciszy kształtuje charakter człowieka niezłomnego. Bo ten, kto nauczył się zwyciężać poranek, już zwyciężył cały dzień. Lekcja druga. Nie uciekaj przed strachem. Zmierz się z nim, aż się podda. Strach nie znika, gdy go ignorujesz. Rośnie po cichu, aż zaczyna tobą rządzić. Wszystko, czego unikasz z lęku, ostatecznie przejmuje kontrolę nad twoim życiem. Większość ludzi ucieka przed odrzuceniem, porażką, bólem. Szukają schronienia w rozproszeniu, wygodzie, wymówkach. Ale za każdym razem, gdy wybierają ucieczkę, strach staje się silniejszy, większy, głębszy. W ten sposób powstaje niewidzialne więzienie, w którym umysł przekonuje się, że bezpieczeństwo to wolność, gdy w rzeczywistości jest to jego własna cela. Stoicyzm uczy czegoś odwrotnego, by nie bać się strachu, lecz go obserwować. Zrozumieć, że nie jest wrogiem, ale nauczycielem, który pokazuje, gdzie wciąż jesteśmy słabi. Epiktet mówił jasno, to nie to, co ci się przydarza, cię niepokoi, lecz to, jak na to reagujesz. Zmierzyć się ze strachem nie oznacza go nie czuć, oznacza nie pozwolić mu decydować za ciebie. Jak długo jeszcze pozwolisz, by to, czego się boisz, decydowało o tym, co robisz? Ile jeszcze szans przepuścisz z obawy przed porażką? Wyobraź sobie dwie osoby stojące przed tym samym wyzwaniem. Jedna się paraliżuje, szuka powodów, by nie próbować, druga bierze głęboki oddech, uznaje strach i mimo wszystko robi krok naprzód. Obie czują lęk, ale tylko jedna zamienia go w siłę.
Różnica nie leży w odwadze, lecz w decyzji, by iść dalej mimo drżenia. Strachu nie pokonuje się krzykiem, pokonuje się, idąc w jego stronę. Za każdym razem, gdy mu stawiasz czoła, staje się mniejszy. Za każdym razem, gdy się cofasz, rośnie. Zmierzenie się z nim to akt szacunku wobec samego siebie, cicha deklaracja, że twój cel jest ważniejszy niż twoja wygoda. Strach jest jak cień. Dopóki uciekasz, ściga cię. Gdy się odwrócisz i spojrzysz mu w oczy, znika w świetle twojej odwagi. Lekcja trzecia. Idź z godnością. Twoja obecność mówi za ciebie. Nie musisz mówić, kim jesteś. Sposób, w jaki stoisz w świecie, już to krzyczy. Każdy gest, każde spojrzenie, każdy krok, który stawiasz, odzwierciedla relację, jaką masz sam ze sobą. Wielu idzie przez życie z pochyloną głową, szukając aprobaty, prosząc o pozwolenie na istnienie. Mówią z niepewnością, wątpią w swoją wartość, przepraszają za to, kim są. Wierzą, że godność zależy od uznania innych, ale to poszukiwanie prowadzi jedynie do pustki i frustracji. Im bardziej szukasz potwierdzenia na zewnątrz, tym dalej oddalasz się od własnego centrum. Stoik rozumie, że prawdziwa godność rodzi się wewnątrz. Nie potrzebuje oklasków ani tytułów, by trwać. Marek Aureliusz napisał: Wartość człowieka mierzy się wartością rzeczy, którym nadaje on znaczenie. Iść z godnością to uznać swoją wartość bez porównań, bez błagania o szacunek, bez udawania siły. To pozostać niezłomnym, nawet gdy nikt nie patrzy. Co ci po słowach o poczuciu własnej wartości, jeśli nie zachowujesz się jak ktoś, kto siebie szanuje? Jak oczekujesz, że świat zobaczy w tobie wartość, skoro sam traktujesz się, jakbyś jej nie miał? Wyobraź sobie dwie osoby wchodzące do sali. Jedna spuszcza wzrok, boi się przeszkadzać, druga idzie spokojnie, z opanowaniem, bez potrzeby dominacji. Obie są obserwowane, lecz tylko jedna budzi szacunek. Nie przez to, co mówi, lecz przez to, co emanuje. To jest cicha siła obecności. Iść z godnością to nie arogancja, to wdzięczność wobec życia. To powiedzieć światu: jestem tutaj, a moje istnienie ma znaczenie. Każdy świadomy krok, każde pewne spojrzenie, każde słowo wypowiedziane z spokojem buduje autorytet, który nie musi niczego udowadniać. Godność jest jak niewidzialna zbroja. Nie błyszczy, nie hałasuje, ale chroni wszystko, czym jesteś. Gdy nauczysz się ją nosić, nie musisz się już bronić, bo sama twoja obecność staje się deklaracją szacunku.
Lekcja czwarta. Uczyń z prostoty coś świętego. Wielkość nie rodzi się w chwilach niezwykłych, lecz w tym, jak przeżywasz codzienność. To, co robisz, gdy nikt cię nie widzi, właśnie to naprawdę cię definiuje. Większość ludzi pragnie drastycznych zmian, natychmiastowych rezultatów, intensywnych emocji. Skaczą od celu do celu, od planu do planu, lecz nie opanowują podstaw. Dobrze się odżywiać, spać o odpowiedniej porze, utrzymywać porządek wokół siebie. Gardzą prostotą, wierząc, że to, co zwykłe, nie ma mocy, dlatego ich życie zamienia się w cichy chaos. Umysł męczy się nie od tego, co trudne, lecz od tego, co zaniedbane. Stoik odnajduje siłę w prostocie. Seneka napisał: nie to jest problemem, że mamy mało czasu, lecz że tak wiele go marnujemy. Zrozumienie tego zmienia wszystko. Uczynienie z każdego działania ćwiczenia uważności przemienia rutynę w praktykę duchową. Zmywanie naczyń, trening, pisanie, oddychanie – wszystko może stać się okazją do hartowania duszy, jeśli robisz to z pełną obecnością. Ile mógłbyś zmienić, gdybyś wykonywał codzienne czynności z doskonałością? A gdybyś traktował każdy dzień jak dzieło, które zasługuje na twój szacunek? Wyobraź sobie dwie osoby. Jedna żyje w pośpiechu, pragnąc tego, czego nie ma, gardząc tym, co już posiada. Druga wykonuje każde zadanie spokojnie, świadoma, że doskonałość nie tkwi w tym, co się robi, lecz w tym, jak się to robi. Jedna szuka wielkości w przyszłości, druga znajduje ją w teraźniejszości. Uczynić z prostoty coś świętego nie znaczy idealizować rutynę, lecz zrozumieć, że właśnie tam kryje się twoja moc. Każdy mały akt wykonany z intencją wzmacnia twoją dyscyplinę, oczyszcza umysł i porządkuje ducha. Prostota jest polem, na którym kształtuje się charakter. Jeśli nauczysz się czcić szczegóły, życie przestanie przypominać chaos, a stanie się świątynią. Bo kiedy czynisz z prostoty coś świętego, nawet to, co najbardziej zwyczajne, staje się aktem cichej wielkości. Lekcja piąta. Uporządkuj swoją przestrzeń. Uporządkuj swój umysł. Zewnętrzny bałagan jest odbiciem wewnętrznego chaosu. Nie możesz mieć jasności umysłu, jeśli żyjesz wśród hałasu, zbędnych rzeczy i niezałatwionych spraw. Każdy przedmiot nie na swoim miejscu. Każde niedokończone zadanie zajmuje przestrzeń w twojej głowie, odbiera energię i utrzymuje cię w stanie ciągłego rozproszenia.
Większość ludzi nie docenia mocy porządku. Myślą, że posprzątanie pokoju czy uporządkowanie biurka niczego nie zmienia, że problem tkwi w głowie. Ale to, co zewnętrzne i wewnętrzne, jest ze sobą połączone. Nie możesz zbudować spokoju na bałaganie. Codzienność wpływa na ciebie bardziej niż sądzisz. Czyste otoczenie, stała rutyna, jasny plan dnia to filary silnego umysłu. Epiktet ujął to precyzyjnie. Żaden człowiek nie jest wolny, dopóki nie panuje nad sobą. A panowanie nad sobą zaczyna się od panowania nad swoim otoczeniem. Porządkowanie to nie kwestia estetyki, lecz akt panowania. To świadoma decyzja, co zasługuje, by pozostać w twoim życiu, a co nie. Zadaj sobie pytanie, ile razy czułeś się zagubiony, bez motywacji i wszystko zaczęło się od nieporządku wokół ciebie? Ile decyzji odkładasz tylko dlatego, że twój umysł nie ma przestrzeni, by jasno myśleć? Wyobraź sobie dwie osoby. Jedna budzi się w chaotycznym pokoju, goni czas, zapomina o rzeczach, frustruje się. Druga wstaje w czystym, uporządkowanym miejscu, ma pod ręką to, co potrzebne, oddycha głęboko i zaczyna dzień z jasnym celem. Różnica nie leży w szczęściu, lecz w dyscyplinie. Porządek to energia w harmonii. Nie chodzi tylko o sprzątanie, lecz o uproszczenie swojego życia. Gdy usuwasz to, co zbędne, robisz miejsce na to, co naprawdę ważne. Twoje otoczenie jest lustrem. Jeśli o nie dbasz, twój umysł się oczyszcza, emocje stabilizują, a działania nabierają sensu. Porządek to nie obowiązek domowy, to rytuał siły, bo uporządkowany umysł nie reaguje na chaos. On nim włada. Lekcja szósta. Trenuj nawet wtedy, gdy nie masz siły. Prawdziwa dyscyplina zaczyna się w chwili, gdy znika motywacja. Każdy potrafi działać, gdy ma ochotę, lecz charakter hartuje się w te dni, gdy ciało ciąży, umysł wątpi, a dusza chce się poddać. Większość ludzi czeka, aż poczuje się gotowa, by działać. Mówią, że zaczną, gdy będą mieli więcej energii, inspiracji, gdy wszystko się ułoży. Ale ten moment prawie nigdy nie nadchodzi. Wygoda to pułapka. Przekonuje cię, że chwila odpoczynku nie zaszkodzi, aż pewnego dnia odkrywasz, że twoja wola również słabnie, gdy jej nie używasz. Epiktet powiedział to brutalnie. Żaden człowiek nie jest wolny, dopóki nie potrafi panować nad sobą. A nie ma panowania bez wysiłku. Trenować, pracować lub po prostu dotrzymać słowa, nawet gdy ci się nie chce, to akt władzy nad sobą. To dowód, że to ty rządzisz, a nie twoje emocje.
Czy czekasz, aż poczujesz się silny, żeby działać, czy działasz, żeby stać się silnym? Ile razy twoje życie stanęło w miejscu, bo pomyliłeś zmęczenie z niemocą? Wyobraź sobie dwie osoby wykonujące tę samą rutynę. Jedna mówi, dziś nie dam rady, poddaje się zmęczeniu i tonie w poczuciu winy. Druga, choć wyczerpana, robi krok naprzód, choćby najmniejszy, i idzie dalej. Nie dlatego, że to łatwe, lecz dlatego, że wie, za każdym razem, gdy pokonuje lenistwo, staje się bardziej niezwyciężona. Trening to nie tylko wysiłek fizyczny, to praktyka duchowa. Za każdym razem, gdy wybierasz obowiązek zamiast pragnienia, hartujesz swój charakter tak, jak ogień hartuje stal. Będą dni, gdy zmęczenie cię przygniecie, ale właśnie wtedy dusza się wzmacnia. Bo siły się nie znajduje, siłę się buduje. A gdy potrafisz iść dalej mimo braku energii, życie nagradza cię czymś, czego większość nie osiąga, wolą, która się nie łamie nawet w burzy. Jesteś wojownikiem, który pozostaje na nogach, gdy wszyscy inni już usiedli. Lekcja siódma. Dotrzymuj obietnic, nawet gdy boli. Słowo jest ciężarem człowieka. To, co mówisz i robisz, definiuje twój charakter bardziej niż jakiekolwiek przemówienia o wartościach czy zasadach. Składając obietnicę, której nie dotrzymujesz, nie tylko tracisz zaufanie innych. Łamiesz też coś w sobie, własny szacunek. Na co dzień wielu ludzi rzuca puste obietnice. Zacznę jutro. Tym razem będzie inaczej. Dziś tylko odpocznę. Wmawiają sobie, że niedotrzymanie słowa nie ma konsekwencji, ale za każdym razem, gdy to robią, ich wola słabnie. Nie ma gorszej zdrady niż ta, którą popełniasz wobec samego siebie. Stoicy doskonale to rozumieli. Seneka pisał: to, co zostało obiecane, musi być spełnione. Obowiązkiem mędrca jest pozostać niezłomnym, nawet gdy boli. Dotrzymywanie słowa mimo bólu to trening duszy, nauka opierania się pokusie łatwej drogi. To zachowanie spójności między myślą, słowem i czynem, nawet gdy zmęczenie czy strach każą ci się cofnąć. Jaki sens ma mówić o dyscyplinie, jeśli twoje czyny jej nie potwierdzają? Jaką wartość ma twoje słowo, jeśli sam w nie nie wierzysz? Wyobraź sobie dwa szlaki. Na jednym człowiek, który wciąż obiecuje i zawodzi. Jego poczucie własnej wartości się rozpada, jego głos traci siłę, jego umysł przestaje mu ufać. Na drugim ktoś, kto mimo trudności dotrzymuje słowa. Świat wokół niego się zmienia, jego pewność siebie rośnie, a jego słowo staje się gwarancją. Nie dlatego, że jest doskonały, ale dlatego, że jest konsekwentny.
Dotrzymywanie obietnic to nie sztywność, to szacunek. To powiedzenie samemu sobie, to co mówię, ma znaczenie. Kiedy dotrzymujesz słowa mimo niewygody, hartujesz swój charakter. Spełniona obietnica to ogień, który hartuje twoją duszę. Za każdym razem, gdy pozostajesz wierny swojemu słowu, stajesz się silniejszy. Bo w końcu nie jesteś tym, co planujesz zrobić. Jesteś tym, co naprawdę robisz, nawet gdy boli. Lekcja ósma. Nikt nic ci nie jest winien. Przyjęcie tej prawdy zmienia wszystko. Nikt nie ma obowiązku traktować cię dobrze, rozumieć cię, ani dawać ci tego, co uważasz, że ci się należy. Trudno to zaakceptować, ale właśnie ten opór rodzi cierpienie. Spędzamy dużą część życia, oczekując, że inni docenią nasz wysiłek, zrozumieją nasze intencje lub odpowiedzą tak, jakbyśmy chcieli. Gdy tak się nie dzieje, czujemy frustrację, gniew lub rozczarowanie. Ale te emocje nie wynikają z rzeczywistości. Rodzą się z oczekiwań. Stoik rozumie, że świat nie kręci się wokół jego pragnień. Seneka napisał: oczekiwać wdzięczności od niewdzięcznych to strata czasu. Ta nauka nie ma uczynić nas zimnymi, lecz wolnymi, bo gdy przestajesz oczekiwać, zaczynasz działać z przekonania, a nie dla nagrody. Czynisz dobro, bo to właściwe, nie dlatego, że ktoś cię za to pochwali. A co, jeśli przestałbyś oczekiwać, że inni cię zrozumieją i po prostu żyłbyś zgodnie ze swoimi zasadami? Co, jeśli zamiast domagać się sprawiedliwości, sam stałbyś się jej przykładem? Wyobraź sobie dwie osoby pomagające przyjacielowi. Jedna robi to, licząc na uznanie. Gdy go nie otrzymuje, czuje się zraniona i wykorzystana. Druga pomaga bez oczekiwań. Jej satysfakcja płynie z samego aktu pomocy, nie z reakcji drugiego człowieka. Jedna zostaje uwięziona w goryczy, druga odnajduje spokój. Życie bez oczekiwań nie oznacza rezygnacji. Oznacza uwolnienie się od potrzeby kontrolowania tego, czego kontrolować się nie da. Nikt nie jest ci winien zrozumienia, miłości ani szacunku. Ale ty sam jesteś sobie winien godność, prawość i cel. To właśnie jest prawdziwa wolność. Nie uzależniać swojego spokoju od zachowania innych. Marek Aureliusz ujął to jasno. Mędrzec nie obwinia ani bogów, ani ludzi.
Rozumie, że świat nic mu nie jest winien, a mimo to daje mu z siebie to, co najlepsze. Kiedy pojmiesz, że nikt nic ci nie jest winien, zrywasz najsubtelniejsze kajdany, kajdany oczekiwań, bo tylko ten, kto niczego nie oczekuje, może wszystko przyjąć z wdzięcznością. To, co usłyszałeś, nie jest zbiorem prostych refleksji, lecz mapą, która pozwala zerwać niewidzialne kajdany wiążące twojego ducha. Każda lekcja stoicka prowadzi do tej samej prawdy. Prawdziwa siła nie polega na panowaniu nad światem, lecz na panowaniu nad sobą. Podczas gdy wielu szuka uznania, sprawiedliwości zewnętrznej czy kontroli nad tym, co niekontrolowalne, stoik rozumie, że potęga zaczyna się wewnątrz. Akceptować rzeczywistość bez oporu. Panować nad emocjami, nie tłumiąc ich. Iść z celem, nawet pośród chaosu. To nie są idee oderwane od życia. To broń, która pozwala stawić mu czoła z równowagą i odwagą. Epiktet powiedział jasno: nikt nie jest wolny, jeśli nie panuje nad sobą. Ta wewnętrzna wolność to skarb, którego szuka każdy niezłomny człowiek. Na tej drodze zrozumiałeś, że ból jest nieunikniony, lecz cierpienie jest wyborem. Że kontrola nie leży w tym, co zewnętrzne, ale w twojej reakcji. Że trudności nie są karą, lecz treningiem duszy. Odkryłeś, że dyscyplina jest mostem między tym, kim jesteś, a tym, kim możesz się stać, a akceptacja nie jest poddaniem się, lecz mądrością w działaniu. Zrozumiałeś też, że świat nic ci nie jest winien. I w tej świadomości odnalazłeś wolność od emocjonalnego niewolnictwa oczekiwań. Nie potrzebujesz już uznania ani potwierdzenia swojej wartości, bo ta nie zależy od nikogo. Przestałeś być ofiarą okoliczności, stając się panem własnego losu. Człowiek niezłomny to nie ten, który nigdy nie upada, lecz ten, który po każdym upadku powstaje silniejszy, spokojniejszy i bardziej świadomy. Nie boi się chaosu, przyjmuje go. Nie ucieka przed bólem, przemienia go. Nie gubi się w hałasie świata, bo nauczył się słuchać swojego wnętrza. Pomyśl o ogniu. Ten sam, który niszczy, potrafi też oczyścić. Tak samo działa życie dla tego, kto podąża ścieżką stoicyzmu. Wszystko, co ci się przydarza, może cię spalić albo ukształtować. Zależy, jak to przyjmiesz. Podążanie tą drogą nie obiecuje życia bez burz, ale uczy, jak pozostać niewzruszonym, gdy one nadejdą. Bo być niezłomnym to nie znaczy trwać z dumy, to znaczy zachować spokój, gdy wszystko inne się rozpada.